No ja tu wracam po trochę dłuższej przerwie w nagrywaniu, gdyż egzaminy próbne po trzeciej klasie. No, widziałem ostatnio nagrany film pana Piotra na kopalniach kometą. Trochę nie postrzelał. Zobaczę, może ja coś więcej zdziałam tym pojazdem. Planuję też, nie, gdy tylko będziemy razem grać, nagram jakiś odcinek, gdy obaj będziemy jechać kometą i zobaczymy, jak nam pójdzie. Widzimy, wszyscy nasi poszli środkiem, aby strzelać na prawą stronę i prawą stroną nikt ze mną nie pojechał. Może to i dobrze. I Crusader na pierwszy ogień. O, widzimy tutaj jeszcze. Zaraz będę mógł się tutaj zabawić. Jeszcze troszkę. Jak mi się pojawią tu wszyscy, to będzie piknie. Widzimy Churchill tutaj. Samotnie. Nawet się do mnie nie odwróci. A, panie dobry pan. Że się pan obrócisz przynajmniej. Masz po gąsienicy i mi nie zwiejesz. Widzimy, wykończyli mojego Crusadera. Pięknie. I ostatnie Cheetah.
Jedziemy. Pytanie, bo zaraz tam dojedzie reszta mojej drużyny i może nie strzela. No, tak mi się wydaje. No, jak widzicie, mało brakowało. No, to nie była najgorsza bitwa, zobaczmy. Sporo postrzelałem. Hmm, mało gwiazdek. No, malutko. To przez to, że, wiecie, nie wjechałem i nie walczyłem z nimi tak otwarcie, tylko z ukrycia. No dobrze.